Hej, joka wszystkim, witam Was na moim kanale. Dzisiaj jest niedziela, więc przychodzę do Was z takim weekendowym vlogiem. No jak mogliście widzieć już po przybitkach, wczoraj byłam w Warszawie i dzisiaj właśnie postanowiłam Wam to wszystko pokazać. I też nie nagrywam jakoś w tych sklepach za dużo, bo jest okres przedświąteczny, czyli jak wiadomo było po prostu multum ludzi w tych każdych sklepach, ale co mi się udało nagrać, to już widzieliście. No i teraz przejdziemy do tej mojej bardziej ulubionej części filmu, czyli pokazywania Wam tego, co udało mi się kupić. I najpierw myślę, że zaczniemy od tej największej torby, czyli z Primarka 1PS. Nie wiem, jak to mówią, ale no jakoś tak. Więc zaczniemy od tych wiralowych leginsów, getrów właśnie z TikToka i one mają w środku takie futerko bardzo przyjazne i one są na całej długości tam, dzięki czemu na przykład w zimę zamiast nosić jakieś rajstopy, przez co będzie nam zimno, to można ubrać sobie normalnie takie leginsy, na to spódniczkę i sobie normalnie można w spódnicy biegać całą zimę.
Co jest naprawdę bardzo fajnym pomysłem, że takie coś stworzyli. Dalej mamy świąteczny kubeczek reniferka i jest on po prostu przecudowny i już widzę, jak sobie będę siedziała i piła w nim jakąś gorącą czekoladę, może z piankami albo jakieś owocowe herbatki, coś takiego, bo jest przeuroczy. Dalej mamy sweterek, bo sweterków w mojej szafie nigdy nie jest za mało ani za dużo, więc mam taki, on jest jakby taki wzór taki szydełkowany czy coś takiego. Ma taki bardzo fajny materiał, taki kiziamizia też. No i on był w różnych odcieniach, ale ja wzięłam akurat taki fajny beżowawy, bo był jeszcze taki kaki i inny taki. Ale wzięłam akurat ten i on jest z tych takich krótszych sweterków, ale bardzo mi się podoba i na pewno będę go nosić w zimę. Dalej mam, już bardziej tak w sumie letnio, taką czarną czapkę, była za 17 zł, więc stwierdziłam, że czemu nie, w sumie wezmę, bo miałam już jedną czarną czapkę, ale taką bez żadnego napisu, a ta ma napis New York, więc też fajnie. I chyba już ostatnią rzeczą z Primarka, tak, jest taka piżama, bo piżam też nigdy nie jest za dużo. I jest ona taka, spodnie ma takie jakby kwiatki, takie fajne, aesthetic. A góra to jest taka koszulka jakby na długi rękaw. I to wszystko jest takie jakby niby polarkowe, niby coś tam, ale wiem, że na pewno mi będzie w zimę w tym ciepło, co jest plusem oczywiście. Dobra, więc tą torbę już ściągam i przechodzimy do następnych rzeczy. I może teraz przejdziemy do Bath Body Works. I tutaj kupiłam nie jakoś niedużo. W sensie mam dwa balsamy i ten jest taki jakby tubce i o zapachu Vanilla Bean Noel, coś takiego. Też właśnie z tej wersji takiej świątecznej. A druga to jest w tej takiej bardziej tubce, Winter Candy Apple i taka czerwona. I oba pachną po prostu przepięknie. I jeszcze na taki mały dodatek, bo zawsze wszędzie widziałam takie żele antybakteryjne mini, na przykład w różnych też pokrowcach, ale ja stwierdziłam, że sobie wezmę akurat taki, on ma też jakieś takie niebieskie kuleczki w środku, nie wiem, ale też bardzo ładnie pachnie, więc po prostu go wzięłam. Dalej może przejdziemy do Victoria's Secret w sumie. Tak się prezentuje i fajne jest to, bo zawsze oni perfumują te takie papierki, przez co to zawsze jest taki fajny zapach, jak się wyjmuje wszystkie rzeczy. I tutaj mam trzy rzeczy. Pierwsze to są takie perfumy. Nazwa to Bomb Shell, coś takiego. I tak. I są one o zapachu jakby jakiejś piwoni i chyba anyżu, nie jestem pewna, ale one są też z tego drugiego jakby rodzaju, można to nazwać taką jakby siostrą tych pierwszych, oryginalnych tych perfum tych takich bardziej ciemniejszych, różowych, też te paski takie. Natomiast te wzięłam, bo one są takie bardziej delikatniejsze, przez co bardziej mi się po prostu one spodobały, no nie, więc już Wam otworzę, żeby Wam pokazać, jaki jest flakonik, bo wszystkie te perfumy z Victoria's Secret są po prostu przecudowne i mają piękne opakowania. Natomiast tutaj bardziej mi chodziło o zapach, a jest on po prostu czarujący, więc już Wam pokazuję, tylko najpierw muszę się uporać z tą folią, więc za chwilę do Was wrócę. No dobra, już tą trochę folię zsunęłam w dół, więc teraz otwieram i no na razie wygląda to kozacko, nie? Otwieramy. O mega! Zobaczcie, jak to wygląda tak od środka. Znaczy teraz nie widać, ale wygląda normalnie jak taka jakaś diamentowa buteleczka. Nie no, one są cudne. Czajcie to. Jeszcze zdejmę rękę, żeby wam jakoś nie niszczyć tego widoku. Ale są cudowne. Ten flakonik, ta cała zakrętka. Przepięknie to wygląda. Jeszcze jest ta wstążeczka tutaj obok, co też daje uroku. I ona też ma w ogóle wryty jakby taki napis Victoria's Secret. Nie wiem, czy będzie widać, ale no ma też takie napisy. No i jeszcze sobie psiknąłem tutaj do środka. No, on jest cudowny, ten zapach. Obłędny. No dobra, to teraz już przejdźmy do dwóch ostatnich rzeczy. No i przedostatnia to jest taki stanik i on jest zwykły, czarny, gładki i on ma bardzo przyjemny materiał i sam w sobie jest bardzo też wygodny. A ramionczka to ma takie cekinowe, oczywiście z napisem Victoria's Secret, więc jest on wprost przecudowny, no nie? Tutaj jeszcze zasłoniło V, ale no, bardzo się z niego cieszę. I już ostatnią rzeczą są majtki i bardziej chciałam, żeby też były gładkie, żeby tak bardziej pasowały do zestawu z biustonoszem, ale że nie było ani w jednym, ani w drugim sklepie, to stwierdziłam, że czarne koronkowe również będą pasować, więc mam takie. I również mają te paseczki po obu stronach, ale również bardzo ładne i na pewno będę je nosić. I teraz przejdziemy już do chyba trzech ostatnich rzeczy, a między innymi jak byłam w H&M-ie, to też zbliża się no, święta, później będzie Sylwester i tak dalej. I boję się, że po prostu później już nie będzie żadnych ubrań na Sylwestra. A że też były różne przeceny, to się skusiłam kupić kilka różnych sukienek. I pierwszą jest taka. Ona jest taka jakby welurowa, czy coś takiego, ale jest naprawdę bardzo ładna, ale przez to, że jest czarna, to na pewno nie będzie nic widać, co jest na niej. Natomiast ma też takie brokatowe, znaczy cekinowe ramionczka. Bardzo ładne. I właśnie takie idealne na Sylwestra. No i ona się tak normalnie wydłuża i tak dalej, a tył ma taką jakby gumeczką, że się będzie rozciągać. I ona chyba nie była na promocji. Natomiast druga już tak, ją od razu ściągnę z wieszyka, żeby mi było łatwiej.
Tylko nie wiem, jak wam to pokazać. O, może w ten sposób. No to przód ma mniej więcej taki. No i mi nie idzie. Dobra, przód ma mniej więcej coś takiego. I ona jest taka satynowa bardziej. A z tyłu ten materiał tak opada sobie ładnie na plecach. No i ona już była na przecenie, bo wcześniej kosztowała chyba 60, tak, 60 zł bez grosza, natomiast po przecenie kosztowała 40 zł bez grosza. Więc naprawdę bardzo mało jak za taką sukienkę, bo na przykład jedną mogę ubrać na Sylwestra, a drugą na przykład na święta, no nie? I dodać jakiś, nie wiem, brokatowy dodatek i będzie cudownie. No i już ostatnią rzeczą, taką zwykłą już, są dresy z Sinsaya, bo już tam od zawsze kupuję te dresy i zawsze mi się bardzo dobrze spisują. Więc stwierdziłam, że tym razem czas na granatowe i chyba w kamerze będą wyglądały na czarne albo coś takiego, ale to jest taki ciemny granat, bo mam już chyba szare, zielone i chyba czarne. Więc teraz mam też granatowe, bo na przykład do tej bluzy będą mi pasować, bo ten napis tutaj też mam taki granatowy. Więc super, bo są mega wygodne i przyjemne. Też pokupowałam różne kilka innych świątecznych rzeczy, ale stwierdziłam, że z tego zrobię inny odcinek, więc już dzisiaj ich Wam nie pokazuję, więc musicie na nie chwilę poczekać, żeby je zobaczyć, ale na pewno jeszcze je zobaczycie na którymś z moich świątecznych filmików. Teraz Wam jeszcze oczywiście pokażę, jak się prezentuję w tych wszystkich rzeczach, więc lecimy! Dobra, więc jako pierwszą ubrałam tę sukienkę, tą welurową <laughs> bardziej, no i też ubrałam ten stanik, że tak ślicznie wyglądał, bo nie dość, że ten stanik ma teraz te ramionczka takie cekinowe, to do tego te ramionczka od sukienki również są cekinowe i to wygląda wprost, wprost cudownie, no nie? Jestem zakochana w tym i no ta sukienka, tak jak mówiłam, ona się tak rozchodzi na dole. No i też, żeby tak pasowało i był ten taki klimat zachowany, to ubrałam takie czarne buty na obcasie, ale to nie znaczy, że będę <laughs> jakby dobierać tę sukienkę. To nie znaczy, że będę ubierać tylko te buty, okej? Więc na to nie patrzymy. Ale tak się to prezentuje. Też od tyłu mam taki fajny, się to krzyżuje, ale tam widać metkę po prostu. Ale... No dobra, i tak się wygląda ta druga sukienka, ta satynowa. I ona, tak jak mówiłam, ma taki bardziej dekolt, jakby, że on tak się rozpływa, więc można go ułożyć jak się chce, ale on i tak pewnie się będzie zmieniał pod wpływem po prostu ruchu. Stanik mam dalej ten sam i ramionczka, one są trochę za długie i na razie mam je tak takim klipsem spięte z tyłu, dlatego nie będę tyłu pokazywać, bo to jest jakiś śmiech na sali, ale ja zamierzam sobie je po prostu podszyć po prostu po odcinku i wtedy będzie sukienka jak ta lala. No i butów też nie zmieniam, bo już mi się po prostu i tak nie chciała, a też w sumie pasują, ale też jestem oczarowana tym, jak ona wygląda. Jest cudowna.
No dobra, a tak się prezentuje już to ostatnie. No i tu mam ten sweterek, ten taki beżowawy. No i do tego brałam te leginsy, które bym bardziej ubierała do spódniczek, ale to też są na tyle grube, że ubrałam je normalnie jako takie getry, właśnie jak i takie normalne leginsy. I też bardzo fajnie to wygląda i są naprawdę mega mi jest w nich ciepło, dlatego też jestem taka zmachana, bo jest mi w nich po prostu gorąco, ale to też właśnie dobrze, że tak powiem, bo nie będzie mi zimno przynajmniej w zimę i tak dalej. Ale no to już wszystko, co jest. No już nie mam nic Wam więcej do powiedzenia i do pokazania, więc myślę, że to już na tyle w dzisiejszym odcinku, więc jeżeli film Wam się spodobał, to zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem tam na dole i tak samo łapkę w górę. Pa, pa!